Dobra. Słuchaj, jesteśmy już chyba gotowi, nie?
No, mi się też tak zdaje.
Masz łopatę, masz kilofa, masz siekierkę i pochodnie.
Yy, dzięki. Dobra. Yy, tutaj wszystko zabraliśmy, wszystko, wszystko.
Łóżka chyba nie bierzemy, nie?
Dzieci moje, spalcie tę ruderę.
Real, musimy uciekać.
Czemu?
Musimy uciekać, nie pytaj.
No to idziemy.
Mówiłem?
No, to nam zalał domek lawą.
To się, nie, to się niedługo wszystko podpali. Nie ma czasu, nie możemy tu zostać. To, to wszystko przez tego wirusa. On... To nie, już, już... Nie ma co już tu siedzieć. Zaraz to wszystko spłonie. Jedynie co nam pozostało, to iść do tego krzyża.
Dobra, to teraz idziemy gdzieś dalej i będzie już ciemność teraz. No to rano wyruszymy dalej.
Dobra. O Jezus, Real, o, ale się stało na tej straży. Ja pierniczę, się zmęczyłem.
O ja, patrz na nasz domek.
O, dobrze, że stamtąd poszliśmy. O mój Boże.
Tak będzie raz mamy uciekać.
Wszystko przez tego wirusa, on chce się nas pozbyć.
To co? Idziemy dalej do tego krzyża.
Idziemy, idziemy. Masz nadal tą czerwoną buteleczkę.
Tak, mam.
Myślę, że to wszystko jest po to, żeby się z tego wyleczyć. Ale to jest tylko moje przypuszczenie.
Ogólnie to nie wiem, po co mamy tą buteleczkę.
Myślę, że z tego wirusa się wyleczy, nie? Op, op. Nie mogli jakichś schodów tu zrobić. Hop, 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 hop. <gasps> Ty! Tu jest... Za tym, za tym krzyżem jest ten. Yy, kufer. Czy tam skrzynia. Okej. Mm, jakaś zielona buteleczka, ty.
Co tam jest?
To jest chyba następna, następna rzecz potrzebna. Masz, ty to trzymaj.
Hmm.
Już masz, mamy dwie, czerwoną i żółtą, tak?
Tak.
Dobra, yy, no to jedynie co nam pozostało, to iść tam dalej, no. Bo widać, że to jest jeszcze jakaś kontynuacja tych ich budowli dziwnych. <gasps> Ty, co to jest? Real. Patrz, patrz. Widzisz to?
Co to ma być?
Ja pierniczę. Jak tam wejść?
Ała.
Okej. Jak tam wejść mi powiedz.
Patrz, tam jest jakiś szklany tunel na górze.
No, widać, widać. Tam, o i tam są drzwi, no to stamtąd jest na pewno wejście. Gdzie ty jesteś? Tutaj, okej.
Tutaj. Chodź, spróbujemy tam wbić.
Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. O, tu jest droga jakaś.
Co to może być? Nie wiem, czy mam się bać, czy mam być szczęśliwy.
No ja też nie wiem. Ale dobrze, że chociaż coś znaleźliśmy, nie?
O.
Hop. No nie da się nam dostać, tego szkła się nie da rozbić.
Hmm. O, kurczę.
Ale...
Może coś od drugiej strony jest.
Hmm. Czekaj, zejdę na dół, może coś od dołu będzie. Hop.
Ja się tutaj rozejrzę na górze.
Ty, Real, tu są jakieś drzwi.
Ale gdzie?
Tutaj na dole, chodź.
Czekaj, skoczę do wody. Geronimo! Dobra, gdzie?
Okej, patrz. Tutaj.
Prawie niewidoczne.
No, do, dobrze są mm, ukryte.
Hmm, no, nie będziemy tutaj tak stali, wchódź.
Ale tu jest ciemno. Weź pochodnie w ręce.
Zamykać drzwi?
Zamknij. O Jezus, co to jest?
E, chyba się musimy rozdzielić.
Ale chodź tam, na tamtą stronę najpierw może, bo tam coś się świeci widać. Pooświetlajmy. Ale rozgałęzień. O mój Boże.
No. Co to jest jakiś tunel?
No, Jezus, we wszystkie strony.
Ojej, oj, boję się.
<gasps> Tutaj jest zielony glut. Ale nie, raczej przez to nie przejdziemy. Huh.
Hmm.
Chyba...
Co robimy dalej?
Nie wiem, no chyba coś trzeba znaleźć, żeby po tym przejść. Jakoś swobodnie. Dobra, zapamiętajmy to miejsce. Ja tu oznaczę z taką pochodnią, co będzie stała na ziemi.
Dobra.
No to musimy się w takim razie rozdzielić, no. I poszukać czegoś.
Dobra, idź tutaj, ja pójdę tam kawałek dalej.
Dobra, ja, skrę- ja idę w tą stronę.
Albo tu. A ja w tą.
Stawiaj pochodnie, żeby wiadomo było, że tu byliśmy.
Wiem. E, tutaj ślepy zaułek.
U mnie na razie nie wiem.
No, gdzie ty poszłaś?
No chodzę gdzieś po tej jaskini. Wyszłem w jakimś pomieszczeniu. No.
Oj, oj, oj.
Tutaj jest ten taki jakby filar.
Chodź, tutaj coś jest.
Zielony glut?
Oto może podążamy w dobrym kierunku.
Oby.
Hop. Ty, jaka skrzynka. I patrz. Oszklone wszystko na górze.
No, i tego się oczywiście nie da zniszczyć.
My może nie posiadamy takich narzędzi.
Albo siły nie mamy.
O, tu są trzy kamienie. Sprytnie.
To będzie na pewno do przejścia tej lawy.
Tak, tak, ale chodź.
Albo tego gluta.
Porozglądamy się może jeszcze, czy czegoś tu nie zostawiliśmy ciekawego.
Hmm, tutaj raczej nic nie ma.
Hmm. Tu jest coś. Tu jest coś jeszcze. Hop. No, ślepy zaułek.
Ech. To nawracamy się.
No, chodź tą stroną. Kurde.
No, ile tu rozgałęzień.
To jest ślepy zaułek, widać? Nie, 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 tu jest jakieś przejście. O, i tam jest ta stojąca pochodnia, to ekstra. Może jeszcze tylko to zwiedzimy tutaj, bo tu jest... Co tu jest?
Nie mam pojęcia.
O, chodź stąd. Nie będę rozszyfrować.
Jakieś napisy.
Tak, tak, widziałem, ale nie będziemy tego rozszyfrowywać, no nie.
Nie mamy na to czasu, musimy się spieszyć.
Chyba wszystko zwiedziliśmy. Ale sprytnie to zrobili, ci powiem. Widać, że mają jakiś umysł te istoty.
No.
Hop. Czekaj, chodź tam. Zobaczymy, co tam jest. Tu już są pochodnie popostawiane. Ale w małych ilościach nie mają taki wpływ na tą czasoprzestrzeń.
No, ale ostatnio to była przesada, tak mi głowa bolała.
No, mnie też. O, gdzieś się wydostaliśmy. O! Czekaj, czekaj, czyżby? Czyżby? Tak, jesteśmy tutaj. Ale tu są drzwi zamknięte. Jakieś tabliczki, ale nic nie widzę.
Co, co robimy?
No, trzeba znaleźć jakieś, jakąś wajchę, może gdzieś jest. Albo jakiś klucz, nie wiem. Chodź.
No to się trzeba porozglądać.
Tak, tak. Tam było jeszcze takie przejście na dół, widziałeś? Chyba tam, chyba tam trzeba będzie się udać.
No. Ojej, oj, dobra. Skakuj.
Schodź pierwszy. Schodź pierwszy.
Dobra. No, o.
Wow, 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 wow. Dobra, idź.
Naprawdę nie wiem, gdzie jesteśmy i nie wiem, o co tutaj chodzi.
Też nie mam pojęcia.
Hmm, tutaj też oświetlone.
Tak, ten, ten, ten niebieski taki, taki niebieski ten się świeci. Okej. Tu się rozdzielamy, czy co?
No nie wiem, no rozdzielmy się.
Yy, którą, wy, którą, w którą stronę chcesz iść?
No tutaj gdzie jestem.
Dobra. Znowu jakieś tunele.
No nie, no jak ja tego nie lubię.
Mam tylko osiem pochodni.
Ja jeszcze osiemnaście.
Hmm.
Kurczę, no ale tu ciemno. No, nie łapię się w ogóle, gdzie my jesteśmy.
Też nie mam pojęcia.
No kolejne rozgałęzienie.
Tu jest jakaś dziura, ale tu nic nie ma.
Ech. No nie mogę nic znaleźć. Ej, stój!
Tak?
Znalazłem jakąś skrzynkę.
Czekaj, czekaj na mnie. Kurde, tylko żebym stąd wyszedł. O, jest, mam. Mam jedną pochodnię, idę do ciebie, czekaj.
Powinieneś mieć oświetloną drogę. Czekaj, może gdzieś znajdę tutaj w tym labiryncie. O, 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 cześć.
O, to się da przekopać, dobra.
No właśnie mam kilofy. Y, to było chyba tutaj.
Gdzie to, gdzie ta skrzynka była?
Czekaj. Się gubię naprawdę. O, tutaj, tutaj.
Idę, idę. Niepotrzebnie tak to szukaliśmy tych trzech kamieni, mogliśmy w...
No, w sumie masz rację.
Okej, to jest ta skrzynka, tak?
Tak, tak.
Okej. Okay. <gasps> Następny barwnik. Masz, trzymaj. Mamy już trzy barwniki. Hop, o kurde.
Dokładnie to ja nie mam pojęcia, czy to są barwniki, czy to są jakieś butelki z lekarstwem.
Też nie mam pojęcia.
Hmm, jak tu się wracało?
Mm, czekaj. Hop.
Yy, zgubiłem się.
Mm. Też się zgubiłem. Dobra, szukamy tego wyjścia, chodź. Hmm. Może tu... Mam, mam! Jest.
O, świetnie.
Okej, hop, chodź.
A u ciebie coś tam było ciekawego, czy nie?
U mnie nic, ja nic nie znalazłem. Szczerze ci powiem.
A nie, tylko w tych tunelach dało się ten cobblestone kopać, bo ten, tego już się nie da, zobacz sobie.
Mm. Dobra. Idziemy dalej.
Mam nadzieję, że w dobrą <laughs> stronę idziemy. Hop. Hop.
Y.
Ale ciemno.
Masz pochodnie?
Nie mam nic, a ty?
Ja mam jeszcze dziesięć. O, od razu jaśniej.
No. Dobra, hmm. Jak się tam dostać? Y, mam pomysł lekki. Wziąłeś jakieś dechy, powiedz, że wziąłeś dechy jakieś.
Wziąłem dwie akurat.
Akurat dwie... Z, weź jakoś okrzes, okrzesaj i zrób patyki. Masz chyba tego.
Y. Mam cztery patyki.
Okej. Mm, masz, ty zawsze byłeś lepszy w mechanizmach. Spróbuj zrobić jakąś wajchę, nie wiem.
Hmm, spróbujemy. Tak, nie. O, mogę zrobić jakąś wajchę.
Dobra.
Czekaj, zaraz ci ją dam. Masz.
Okej, dziękuję.